Dzień dobry, z tej strony Sławek Grochowina. Zapraszam Ciebie dzisiaj do zapoznania się z możliwościami, jakie daje polska firma PowerFul Brand International, PBI. Jest to polski pomysł, polskie przedsięwzięcie, polski producent, wysyłki idą z Polski. Natomiast firma jest zarejestrowana w Arabii Saudyjskiej z różnych powodów. Akurat, Szanowni Państwo, to jest tak, że mamy po pierwsze bardzo fajnie rozwiązane tematy dochodów z zagranicy, w związku z powyższym nie masz działalności gospodarczej, tylko rozliczasz się bezpośrednio sam z Urzędem Skarbowym. Natomiast kluczowa dla mnie informacja jest tutaj to, jakie są produkty. Bez produktu nie ma po prostu biznesu oraz to, w jaki sposób mamy podejście do tematów związanych z klientem. Szanowni Państwo, informacje, które tutaj ode mnie usłyszycie, nie są w żaden sposób też poradą medyczną, bo rozmawiamy o suplementach diety, które stanowią uzupełnienie naszej diety. Jestem dyplomowanym naturopatą, dyplomowanym zielarzem fitoterapeutą, mam ponad 20 kursów doskonalenia zawodowego. Nie zmienia faktu, że informacje, które uzyskujesz tu na temat zdrowia, suplementacji, skonsultuj ze swoim lekarzem lub farmaceutą. I przejdźmy do informacji. Dlaczego akurat powstała firma PBI? Bo po prostu czujemy, że można robić to inaczej. Jest w branży nie tylko networku, w ogóle w całym segmencie e-commerce jest bardzo duża ilość informacji, jest po prostu natłok tych informacji. My jesteśmy już, za przeproszeniem, zmęczeni ilością informacji i my oczekujemy już jakości tej informacji. I teraz, Szanowni Państwo, firma ma akurat dosyć takie ambitne założenia i chce pokazać, że można też troszeczkę więcej zrobić. Natomiast tutaj jest taka też informacja ode mnie. Firma powołana jest do życia przez osoby, które od wielu lat są w branży biznesu, ale i również w branży networku, zajmując bardzo wysokie pozycje menedżerskie. I teraz w wyniku tych doświadczeń, tych osób powstała firma PowerFul Brand International. W mojej ocenie kluczową osobą jest Krzysztof Kozłowski, który jest producentem wykonawczym. Krzysztofa znam od wielu lat osobiście i współpracuję z nim na podłożu właśnie on jako producent, ja jako odbiorca suplementacji. Krzysztof produkuje suplementy fitoterapeutyczne o bardzo wysokiej jakości składów z certyfikatem DR. Certyfikat ten, nazwa umieszczona na składzie, w składzie INCI na każdym opakowaniu, świadcząca o tym, jak wysokie są ekstrakty użyte do danego produktu i są to produkty, które nie mają wypełniaczy. W związku z powyższym dla mnie to są bardzo istotne informacje. Krzysztof z kolei od 2009 roku jest producentem na rynku również farmaceutycznym. W związku z powyższym Mamy tutaj do dyspozycji bardzo ciekawą postać producenta o bardzo wysokich standardach. Ma już 9 certyfikatów, jego zakłady 9 certyfikatów produkcyjnych. Ma kilkadziesiąt swoich patentów, receptur zastrzeżonych. W tym wszystkim to jest właśnie producent, który może sobie pozwolić na różne bardzo ciekawe przemyślenia i w tym momencie nie mamy szeregu pośredników. Jest po prostu on jako producent i bezpośrednio firma, która jest dystrybutorem. Oprócz tego jest pan Greg Biernacki, osoba odpowiadająca za całokształt wizerunkowy firmy pod kątem działu IT. Piotr Mosio, osoba związana z marketingiem, mająca po prostu przekazywać również informacje dotyczące rozwoju struktur. I teraz firmy branży networkowej bardzo często robią przeróżnego rodzaju akcje, promocje, co jest bardzo fajne. Natomiast nie zmienia faktu, że bardzo często jest pakiet startowy, bardzo często jest akurat bardzo wysoka kwalifikacja osobista. W tym momencie chcemy pokazać Wam, że jest możliwość zrobienia tego wszystkiego zupełnie inaczej. Główne kierunki firmy to jest akurat taki sekret piękna i wewnętrznego, i zewnętrznego, bo nasz organizm składa się z rurek. Od układu oddechowego, przewodu pokarmowego. Wszystko jest z rurkami związane, czyli cały przewód pokarmowy to jest jedna wielka, długa rurka. Wszystkie żyły, wszystkie nasze naczynia krwionośne, przewody krwionośne, cały układ limfatyczny, kości, wszystko jest po prostu rurką. I teraz popatrzmy, firma pomyślała w ten sposób, że trzeba przecież zadbać od podstawy zdrowia, odżywić ten organizm od wewnątrz i jednocześnie po prostu nawilżyć tą skórę od wewnątrz. Jednocześnie oczywiście pamiętamy o tym, że mamy i nasze włosy, paznokcie, skórę, w związku z tym chcemy też zadbać o to wszystko od zewnątrz. I teraz w tym wszystkim również proszę popatrzeć, to jest takie główne portfolio firmy. Od prawej strony patrząc to jest chlorofil, ładna zielona butelka, szkło farmaceutyczne. O tym chlorofilu dużo więcej na osobnym wykładzie tłumaczę i jego kierunkach. Natomiast w tym portfolio nie są przypadkowe produkty, bo zwróć uwagę, chlorofil, czyli dbamy o cały układ trawienny i również nasz układ krwionośny, ale i również przy szpik kostny jesteśmy w stanie troszeczkę więcej zadziałać, na przykład przy hemoglobinie. Mamy synbiotyk, który ma 9 szczepów bakterii probiotycznych, prebiotyki, postbiotyki, ma beta-glukany, ma kolostrum. W związku z powyższym jest bardzo ciekawym produktem na rynku, ale co więcej, jeszcze ma tarczycę bajkalską. Mamy omegę, która ma 2340 mg kwasów DHA i EPA pozyskiwanych z sardeli peruwiańskiej. Jest tutaj dołożony olej z rokitnika, więc mamy również rzadko spotykaną omegę 7. Ale mamy też tutaj witaminę D3, witaminę E. Mamy stabilizator w postaci kwasu karnozolowego pozyskiwany z rozmarynu i mamy tutaj jagodę acai i czarną porzeczkę. No i mamy też produkt, taki energy drink, który jest naturalnym wspomagaczem naszej energii, witalności, ochrony mitochondrialnej i również mamy szejka shotera kolagenowego. Również w tym wszystkim firma pamięta, że potrzebujemy zadbać o siebie od zewnątrz, więc przygotowana jest cała seria wysokiej klasy kosmetyków suplementacyjnych bankietowych. I teraz parę słów na temat chlorofilu. To jest 6 w jednym, bo zwróć uwagę, nie tylko tu jest chlorofilina miedziowo-potasowa, a pamiętaj, że chlorofil a chlorofil to są dwa różne produkty i każdy może być inny, jest inna receptura, w inny sposób pozyskana. Może być tak, że sam chlorofil tylko i wyłącznie, a może być chlorofilina sodowo-miedziowa, a może być chlorofilina miedziowo-potasowa. To są skrajnie różne kierunki działania w Twoim organizmie. Ale tutaj jest dołożona L-glutamina, to jest bardzo ciekawy aminokwas, który wspiera regenerację jelit i optymalne funkcjonowanie układu trawiennego. Nie wiem, czy wiesz, ale to jest akurat aminokwas odpowiadający za uszczelnienie między innymi Twoich jelit, czyli dba o szczelność jelit. Mamy takie produkty, na przykład suklarozę, która przyczynia się do rozszczelniania jelit i ona jest używana bardzo często w różnego rodzaju produktach, dodatkach, jako taki słodzik, natomiast niestety przyczynia się do rozszczelniania jelit. Mamy tutaj chlorellę, ale vulgaris i to jest bardzo kluczowa informacja, bo jest to mikroalga wspierająca naturalną witalność organizmu, ale ona w stosunku do... Bo pamiętaj, że jeżeli chodzi o chlorellę, zawsze jest tak, że bardzo się, nie wiem, ludzie skupiają na tym, że jakaś tam chlorella jest lepsza od naszej, bo ta jest akurat jakaś tam, bo coś tam. Natomiast mamy również chlorellę prenoidosę, która bardzo robi, nie wiem, bardzo taką ciekawą, przepraszam, gdzie bardzo jest wychwalana. Natomiast z tą chlorellą <clears throat> Preidenosę jest akurat też taka informacja dla Ciebie. Ona generalnie ma bardzo wysoką ilość złożonych wiązadeł polisacharydowych. One w momencie, kiedy Ty cierpisz na jakieś zaburzenia w przewodzie pokarmowym, jakieś zaparcia, to w tym momencie te wysoko rozgałęzione wiązadła polisacharydów są już dla Ciebie niestety niekorzystne. Musisz sięgać w tym momencie po chlorellę vulgaris. I właśnie tutaj jest dana chlorella vulgaris, czyli jest dużo taka bezpieczniejsza dla Twojego organizmu. Masz dołożoną spirulinę. To jest super żywność. To jest pełen składników odżywczych naturalnie wspierających energię. I teraz w tym momencie, słuchaj, spirulina i chlorella to jest kilkadziesiąt składników odżywczych, biologicznie aktywnych dla Twojego organizmu. Dołożone jest tutaj mumio. I teraz tak, być może nie kojarzysz nazwy mumio, bo nawet też dzisiaj miałem jakąś rozmowę, że Shilajit, ja stosuję, to jest fajne, to słuchaj, byś się tym zainteresował. No okej, no ale to jest właśnie to. To jest bardzo silny adaptogen, który ma ponad 80 składników odżywczych, a jest to roślinka, która sobie rośnie, taki mech porastający, narośl porastająca skały w Himalajach. Dołożony jest tutaj również ekstrakt pieprzu czarnego z certyfikacją zawartości na 70% piperyny. Więc masz 6 składników w jednym. Co jest bardzo istotne, jest to produkt wodny, czyli jest to zawiesina wodna, a my musimy nawadniać organizm. I teraz jeżeli samą wodą my nawadniamy organizm, to pamiętaj, że woda to jest tam gdzieś na kilkanaście, ma kilkanaście lepszych od siebie substancji nawadniających organizm. I teraz tym wszystkim ta zawiesina wodna, bo pamiętaj, że na przykład twoje nerki lubią ciężko pracować, ale jeżeli nie będą nawadniane, no to po prostu one nie pracują. To porównaj sobie swoje nerki do suchej gąbki, którą chcesz umyć ciało. Jeżeli tą gąbkę nawilżysz wodą, już jest lepiej, ale jeżeli dasz jeszcze jakiś żel pod prysznic, no to dużo łatwiej ci się umyć. I teraz tym wszystkim właśnie ta nasza woda jest kluczowa w tym wszystkim. W ogóle woda, którą spożywamy, jest kluczowa dla zdrowia twojego. I teraz jeżeli my jeszcze dołożyliśmy tutaj do tej wody odpowiednie składniki, to masz kompozycję 6 bardzo ciekawych składników biologicznie aktywnych dla twojego zdrowia w zawiesinie wodnej. Teraz spójrzmy dalej w tym wszystkim, szanowni państwo. Porozmawiajmy sobie o omedze 3. Omega 3 to Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności zaleca stosowanie wysokiej jakości kwasów EPA i DHA i daje aż 18 oświadczeń. I teraz, dlaczego ta omega się też wyróżnia na rynku? Przede wszystkim jest to omega 3, bez omegi 6. A to jest bardzo ważna informacja dla Ciebie. I jest to przełomowa formuła molekularna trójglicerydów TGFFO, która akurat w tym momencie maksymalną ma dostępność. I szanowni Państwo, to wysokie stężenie również kwasów DHA i EPA, 2340 mg, jest jedną z najwyższych wartości na rynku. Nie potrafię powiedzieć, jakie są konkurencyjne firmy, ale są po 1000, 1300, 1560. Nie spotkałem się z wyższą zawartością kwasów DHA i EPA. Co więcej, tu jest witamina D3, jest olej z rokitnika, czyli bardzo rzadkie źródło omegi 7, która jest też odpowiedzialna za to, że redukcja jest stanów zapalnych. Ale co więcej, proszę pamiętać, rokitnik to jest bardzo wysokie bogactwo również witaminy C. Mamy tutaj olej z czarnej porzeczki, sok z czarnej porzeczki wyciśnięty, wszystko łącznie z pestką, również z jagody acai i są tutaj tokoferole pozyskiwane z kiełków pszenicy. Co więcej, Proszę pamiętać, że firma oczywiście ma badania potwierdzające toksykologię, a sardela peruwiańska jest nieprzypadkowa, bo to jest ryba krótko żyjąca, żywiąca się planktonem, która tak na dobrą sprawę praktycznie nie chłonie metali ciężkich, ale nie zmienia to faktu, że badania toksykologiczne są zrobione. Co więcej, badania Totox pokazują, że tutaj jest wartość w granicach 6, 5, 8, 6. Bardzo często oczywiście my słyszymy, że badania Totox coś tam ma na poziomie 3,7, 4 i tak dalej. <laughs> Proszę Państwa, też pamiętajmy o tym. Po pierwsze, Totox ma być poniżej 26. Poniżej 10 to są najwyższej próby i to ileś tam firm ma. Natomiast 3,7, 4 to jest w kadzi, a nie w końcowym produkcie. Natomiast firma PBI podaje tobie wartość w końcowym produkcie, a nie w kadzi. Natomiast to są już różnice grubości włosa, w związku z powyższym to jest taki wyścig niekończący się, nie wiadomo nawet po co. Nie zmienia faktu. Bardzo wysoka zawartość składników odżywczych, zwłaszcza kwasów DHA i EPA, czyni ją naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Teraz chcę pokazać Wam też taką osobę, jaką jest dr Tomasz Sawczyn, również osoba, która bierze udział w tym projekcie pod kątem nadzoru. Z tego względu, że to jest osoba z 20-letnim doświadczeniem na uczelniach wyższych i autor i współautor ponad 50 publikacji naukowych. Bardzo ciekawy materiał oczywiście jest zamieszczony, wywiad na temat nie tylko omegi-3, ale i również tego produktu, którym jest symbiotyk. I teraz co jest unikatowego w tym symbiotyku? To jest połączenie probiotyku, prebiotyku i postbiotyku. Mamy tutaj 9 szczepów bakterii probiotycznych, ale co więcej, szanowni państwo, są tutaj beta-glukany, kolostrum, arcydzięgiel, czyli tarczyca bajkalska i mamy pełne spektrum symbiotyczne i co więcej, kapsułka jest chlorofilowa. I teraz te 9 szczepów bakterii probiotycznych, do których jeszcze dołożono błonnik witalny w postaci babki jajowatej. W związku z tym też uważam bardzo ciekawa kompozycja. Jest to tak duża też zawartość składników, że moja sugestia stosować go maksymalnie 15 dni w dobowej dawce 2 kapsułek na dobę. Chyba że ważysz troszeczkę mniej, no to w tym momencie jedna kapsułka jest w zupełności wystarczająca. To i tak w jednej kapsułce jest kolosalna dawka bakterii probiotycznych. Pełny skład, oczywiście ja Tobie prześlę, jeżeli będzie taka potrzeba. Natomiast proszę zwrócić uwagę, w układzie naszym przewodzie pokarmowym następuje produkcja immunoglobuliny. W związku z tym, co my potrzebujemy? Dać składniki odżywcze, które stymulują odporność organizmu. I właśnie nasze kolostrum, czy Chociażby ta pieczarka brazylijska, z której pozyskiwane są beta-glukany, tarczyca bajkalska, całkowicie wspomagają nasz organizm w ochronie komórek, tkanek, ale co więcej o działaniu immunomodulującym. To jest kluczowa informacja. Teraz bakterie probiotyczne, które tutaj są dobrane, też nie są przypadkowe. Skład szczegółowy wygoogluj sobie, sprawdzisz, zobaczysz, dlaczego takie właśnie wybrano bakterie probiotyczne. I teraz tak, żebyśmy mogli również zadbać o swój organizm pod kątem kondycji skóry, dotlenienia jej, elastyczności skóry, włosów, paznokci, firma zaproponowała shotera kolagenowego, który ma 10,5 tysiąca miligramów hydrolizowanego kolagenu morskiego typu pierwszego, ale jest z kwasem hialuronowym. Dodatkowo jest tutaj biotyna, cynk, witamina E, witamina C oraz ekstrakty roślinne z aceroli, z bambusa, dzikiej róży, pokrzywy czarnej porzeczki. W dodatku produkt jest <laughs> ciekawie smaczny, bo mango akurat większość osób lubi, no i tutaj jeszcze jest oczywiście sok jabłkowy, który też większości osób jednak lubi. Dobra też receptura. Kluczowy w mojej ocenie jest kwas hialuronowy, biotyna, cynk oraz oczywiście witamina E, witamina C, a tutaj oprócz tego bogactwo roślin, które są dołożone, to nie zmienia faktu, że mamy w tym momencie bardzo dobrą wchłanialność kolagenu, ale co więcej, tutaj również jest cynk. Więc mamy naprawdę bardzo taki kompleksowy produkt, również podnoszący odporność organizmu. I to jest takie portfolio główne, w jakich kierunkach firma chce po prostu pójść. Są przygotowane następne produkty, gdzie będzie już na dniach produkt dla sportowców z krenityną, będzie produkt na odrobaczanie w kroplach. Więcej opowiadać będziemy o tym, jak to wszystko będzie się zbliżało do realizacji. Natomiast co jest innowacją? W momencie, kiedy ja, jako Sławek, sobie zaproszę 4 osoby i zarejestrują się one z mojego linku referencyjnego, dokonają również zamówienia podstawowego, załóżmy jednego produktu, chociażby Omegi, to w tym momencie jest gratisowy produkt. Jeżeli teraz ty zrobisz dokładnie to samo, powtórzysz ten system, zapraszając na takiego Zooma jak dzisiaj, na którym sama jesteś, sam jesteś, zapraszając kilka osób i te 4 osoby dokonają dokładnie tej samej decyzji co ty, że chcą stosować taki produkt, to pamiętaj, że w tym momencie ty również otrzymujesz swój gratisowy produkt. I tutaj to jest taka informacja. Nie masz ograniczenia czasowego, czy to zrobisz w tydzień, w miesiąc, czy w pół roku, aby były 4 osoby aktywne zakupowo. Jeżeli natomiast zrobisz to w 30 dni, to za taki szybki start dostajesz jeden udział w puli 1% z obrotu globalnego firmy, które to jest ograniczone kwotą 500 euro. No myślę, że też jest warte akurat zastanowienia, czy możemy do tego podejść poważnie, czy nie. Co więcej, firma tak pomyślała to wszystko, że tutaj jest taki pakiet 4 złotych produktów, tak nazwijmy to taka złota czwórka. I w tym momencie, jeżeli twoi klienci, twoi znajomi stwierdzą, że chcą korzystać z tych produktów i na przykład będą korzystać ze wszystkich czterech produktów, to otrzymujesz od firmy cztery produkty, a pod kątem biznesowym otrzymujesz również kwalifikacje. Ty jedynie musisz co zrobić, pokryć sobie koszty wysyłki, które w Polsce kosztują tam około 20 zł. W związku z tym to są naprawdę inne rozwiązania niż dotychczas, z którymi się miałem przyjemność spotkać. Ale co więcej, jeżeli ja na przykład pomogę Tobie pozyskać takie cztery osoby, to ja również dostanę 0,5% z obrotu globalnego firmy i tak dalej, i tak dalej. Następnym elementem jest to, że firma pomyślała, że jeżeli ja historycznie pozyskam 10, 20, 50 klientów, historycznie, powtarzam, to nie jest ograniczone czasowo, to również będę otrzymywać z obrotu globalnego firmy kolejne procenty po 0,5%, gdzie będzie to kwota ograniczona miesięcznie na przykład do 1000 euro. No to wiecie co, no też już jest warte przemyślenia, czy nie pomyśleć o tym, czy to nie potraktować poważnie. Ale co więcej, kolejnymi etapami jest to, że jeżeli ja w tym momencie nie będę chciał, bo są tutaj też możliwości takie, rodzina chce kupić sobie pakiet, bo jest kilka produktów, one mają większą zniżkę, dodatkowy jakiś gratis, to na przykład ten pierwszy pakiet, który kosztuje 300 euro, to w tym momencie 40 euro tobie trafi się jeszcze do portfela. Czyli możemy jako rodzina kupować sobie większe ilości produktów w pakiecie lub na przykład jakiś gabinet to może robić, ale to jest osobny temat i nie będę tutaj tego teraz omawiać. Natomiast w momencie, kiedy ja zaczynam po prostu poważnie traktować ten biznes i będę mieć swoich 5-10 klientów, ja dostaję prowizję binarną w wysokości odpowiednio 5, 10, 15, 20% i jest to ograniczone limitem tygodniowym do 25 tysięcy euro. Ale co więcej, firma, szanowni państwo, pokazała również wszystkie możliwości, jakie są w programach motywacyjnych. Od programu wycieczkowego po samochodowy, bo wszystko firma już przygotowała dla nas. Przygotowała również cały plan kariery z możliwościami, jakie daje tutaj wypracować dochody. Firma startuje 17 stycznia. W chwili obecnej mamy czas przygotować się do tego, żeby po prostu ruszyć na wielką wodę i sobie po prostu pracować, budować kolejne źródło takiej niezależności dochodowej. Firma jest w fazie przygotowania wszystkiego. Mamy to w fazie naprawdę testów, w związku z powyższym dopiero z tym firma rusza i mamy na to po prostu konkretnie czas. Tak, tutaj są właśnie jeszcze raz założyciele. Krzysztof Kozłowski właśnie jako producent wykonawczy, o którym tyle wspomniałem, bo Krzysztofa naprawdę znam od iluś lat, bardzo szanuję go i bardzo dobrze nam się współpraca układa. W związku z powyższym dla mnie to jest kluczowy element tej układanki. PowerFul Brand International. No ma po prostu firma swoją wizję, swoje przemyślenia. Biznes zaczyna się od Polski.
Naprawdę jesteśmy dopiero na początku drogi, stąd pójdzie to wszędzie dalej. Natomiast w jaki sposób my rozpoczynamy współpracę? Poprzez zakup jednego produktu. I koniec. I tym produktem na przykład jest omega-3. Ja sobie chwalę tą omega-3, bardzo chwalę sobie chlorofil. Słuchajcie, mi ten chlorofil był od lat potrzebny, bo od lat szukam chlorofilu z chlorofiliną miedziowo-potasową. To jest po prostu kluczowy produkt w moich kuracjach, które układam jako naturopata. Świetnie mi podeszło. Tutaj jeszcze w dodatku są algi, tutaj jeszcze jest mumio, L-glutamina, czyli tak na dobrą sprawę ja nie muszę w tym momencie swojemu klientowi polecać kilku produktów, bo mam jeden kompleksowy produkt, którym świetnie po prostu uzupełniłem sobie portfolio. Jeżeli będą pytania, proszę się zwrócić do osoby, która zaprosiła Ciebie na ten wykład. Również oczywiście można się skontaktować ze mną, powołując się na osobę, która zaprosiła tutaj na to spotkanie. Ja bardzo Tobie dziękuję za poświęcony czas i życzę dobrych przemyśleń i oczywiście zapraszam do kontaktu.